Wczoraj byłem na premierze, pierwszy raz zobaczyłem ten film. To miałem taki, wziąłem głęboki oddech, mówię, o fajnie, teraz będzie miło. Teraz będzie ciepło, teraz będzie ciekawie, <laughs> będzie zabawnie. Bo od tego się zaczyna, już od samej czołówki. Kojarzy mi się z bardzo rozbudowaną wyobraźnią, z jakąś odwagą kreowania rozrywki, która z jednej strony zachwyca kolorem, barwą, wspaniałymi charakterami i z drugiej strony jakąś mądrością i takim wnikliwym spojrzeniem w przestrzeń rodziny, w przestrzeń edukacji i stosunków międzyludzkich i relacji, które budują młodzi ludzie ze sobą. To jest w ogóle taki powrót trochę do moich lat młodzieńczych. Jeśli macie Państwo czas, a nawet jeśli go nie macie, to warto pójść do kina na LARPa.